Fizykalna terapia naczyniowa Bemer. Jak to działa? Zobaczcie sami. Puls elektromagnetyczny Bemer przechodzi przez całe ciało, stymuluje mięśnie i komórki. Przemieszcza się przez stymulowany obszar, wchodzi w interakcję, wspierając zdrową, lokalną cyrkulację krążeniową organizmu. Odpowiednio skonstruowany sygnał urządzenia medycznego Bemer indukcyjnie stymuluje mięśnie gładkie w naczyniach włosowatych. A to zwiększa przepływ krwi i poprawia wydolność mikrokrążenia. Widzisz na ekranie obraz z mikroskopii dożylnej. To lokalne mikrokrążenie kobiety w wieku około trzydziestu lat. To, co widzimy tutaj, to powiększony widok lokalnego obszaru naczyń mikrokrążenia. Po lewej stronie ekranu patrzysz na tętnicę. Odgałęzienie poziome po lewej stronie to tętnice włosowate, które są odpowiedzialne za dostarczanie krwi bogatej w tlen i we wszystkie składniki odżywcze. Jest to niezbędne do prawidłowego funkcjonowania każdej komórki naszego ciała. Widzisz dokładnie płytki krwi, płynące wyraźnie we wszystkich naczyniach tutaj obserwowanych. Ale mała kapilara nie jest odpowiednio zaopatrzona w krew, dlatego komórki położone dalej nie otrzymują tego, czego potrzebują, aby prawidłowo funkcjonować. Widzisz tutaj, że nie ma ruchów naczyniowych ani oscylacji, które powinny tu występować, a to ogranicza transport niezbędnych składników krwi. Powrót krwi żylnej, to widzisz po prawej stronie, jest tak słaby, że często czujesz się zmęczony i ospały. Może nawet będziesz miał zimne ręce czy zimne stopy. Ale jedno jest pewne, słaby przepływ krwi może być prekursorem wielu problemów, których ludzie doświadczają każdego dnia i nawet o tym nie wiedzą. Spójrzmy, co dzieje się z krążeniem po włączeniu sygnału urządzenia Bemer tylko na trzyminutowy zabieg. Wyraźnie widać wzrost szybkości przepływu krwi. Widać, jak otwierają się naczynia włosowate. Następuje zwiększony przepływ tętniczy, a także zwiększony przepływ żylny, który zwraca dwutlenek węgla do płuc i usuwa produkty przemiany materii z naszego ciała. Teraz jesteśmy po sześciu minutach stosowania sygnału urządzenia Bemer. Wyraźnie widać, jak białe krwinki, leukocyty. Te małe kulki toczą się po ścianach śródbłonka naczyń krwionośnych. To białe krwinki są odpowiedzialne za twój układ odpornościowy. A twój układ odpornościowy działa tylko wtedy, gdy twoja krew płynie, gdy się porusza. Ona musi być w ruchu, aby twoja odporność była na najwyższym poziomie. Jeśli krew nie płynie odpowiednio szybko, nie będziesz miał dobrze funkcjonującego układu odpornościowego. Tylko wtedy, gdy twoja krew płynie we właściwym i obfitym tempie, jesteś chroniony poprzez swój własny system odpornościowy.
A teraz zobaczymy długotrwałe efekty działania sygnału urządzenia Bemer. trzydzieści minut po rozpoczęciu terapii, która trwała tylko osiem minut. Wszystkie efekty terapii sygnałem Bemer zostały udokumentowane i trwają od dwunastu do nawet osiemnastu godzin. Udokumentowanym faktem jest, że terapia mikrokrążenia technologią Bemer jest skutecznym i bezpiecznym narzędziem poprawiającym krążenie krwi. Pozwala to osiągnąć najlepsze z możliwych warunki dla prawidłowego funkcjonowania Twojego organizmu. Teraz i Ty możesz korzystać z terapii urządzeniem medycznym Bemer. Zamysłem twórców terapii Bemer było to, aby każdy człowiek mógł korzystać z jej dobroczynnego działania w swoim domu, a nie tylko w szpitalu, w warunkach klinicznych. Mobilność i prostota urządzenia to są właśnie jego wyjątkowe atuty. Nie czekaj! Prewencja zdrowia to nasz obowiązek. Tęsknota za długowiecznością nie jest mitem. Teraz staje się faktem. To nie trend, to konieczność. Teraz długie życie w zdrowiu i sprawności są w Twoim zasięgu. W zasięgu Twojego domu. Bemer w każdym domu.